Bardzo się cieszę, że możemy podpisać umowę na organizację, na finansowanie już drugiej edycji studiów podyplomowych, studiów wyjątkowych, bo skierowanych do młodych psycholożek, psychologów, którzy pracują w szkołach, których staż pracy jest nie dłuższy niż 5 lat. W pierwszej edycji wzięło udział 25 osób. Teraz kolejne 25 osób będzie mogło podnieść swoje kompetencje. Bardzo chcemy, aby w pracy z młodymi ludźmi psycholożki i psycholodzy korzystali z najnowszych zdobyczy, z testów, z takich metod pracy, które pozwolą zadbać o ich zdrowie psychiczne, bo dzięki temu możemy dbać o to, aby się lepiej rozwijali. Cieszę się, że współpracę kontynuujemy w wielu obszarach, a pieniądze są tylko narzędziem, także tutaj 137 tysięcy po to, aby psycholożki i psycholodzy nie musieli płacić za te studia, bo wiemy, że zarobki w szeroko rozumianej edukacji naprawdę nie są wysokie.
Na konferencję zapraszam już w następnym tygodniu. Psychologia jest dla nas bardzo ważnym kierunkiem rozwijającym się. Chciałam bardzo serdecznie podziękować pani marszałek za zaufanie, za to, że po raz drugi możemy współpracować i na pewno jak najlepiej wykorzystamy to dofinansowanie, tak żeby młode osoby mogły jak najlepiej na tym skorzystać. A myślę, że zdrowie psychiczne w dzisiejszych turbulentnych, trudnych czasach to jest taki temat bardzo ważny i niezmiernie nam miło, że nasza wiedza, profesjonalizm, nasza kadra dydaktyczna będzie mogła tutaj przy tym projekcie współpracować.